Dzień dobry Państwu. Za chwilę zaczynamy Radę Bezpieczeństwa Narodowego. Będę reprezentował Konfederację. Podczas tej rady będziemy pytać o efekty wizyty prezydenta Bidena, o ustalenia dotyczące współpracy obronnej polsko-amerykańskiej, o deklaracje, jakie zostały złożone. Przypomnijmy, że Rada Bezpieczeństwa Narodowego obraduje za zamkniętymi drzwiami. Te obrady są niejawne, więc liczymy na to, że dowiemy się coś więcej niż tych spotkań oficjalnych, bowiem te informacje oficjalne były bardzo lakoniczne, bardzo ogólne. Jak podkreślają analitycy, nie padły żadne konkretne deklaracje ze strony prezydenta Bidena. No więc będziemy o to pytać, będziemy też pytać o wyniki spotkania bukaresztańskiej dziewiątki, ten aspekt regionalnej kooperacji obronnej i oczywiście to będzie pierwsze spotkanie od długiego czasu, bo Rada Bezpieczeństwa Narodowego spotyka się nader rzadko, jak na sytuację toczącej się wojny i gwałtownego przekształcania stanu uzbrojenia Wojska Polskiego, więc z pewnością będę też pytał pana prezydenta o kwestie związane z uzupełnianiem braków uzbrojenia polskiego po wydaniu znacznej liczby polskiego uzbrojenia za granicę.
Pytania to jedno, ale macie jakieś takie konkretne oczekiwania co do konkretnych decyzji?
No, nasze oczekiwanie jest bardzo proste, to znaczy zdolności obronne Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej nie mogą zostać zmniejszone w wyniku pomocy Ukrainie. Ukraina powinna obronić się przed Rosją wysiłkiem całej wspólnoty międzynarodowej, a nie przede wszystkim wysiłkiem państwa polskiego. Polska nie może się rozbroić, Polska nie może też być wciągana do tej wojny, więc tutaj będziemy naciskać na roztropną politykę i też roztropność w deklaracjach, bowiem czasem deklaracje zdają się nawet wyprzedzać politykę, jak deklaracja pana prezydenta z Davos o tym, że zrobiliśmy więcej niż moglibyśmy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy, panie pośle.